Guarf de Bozul. Póki co idzie to dość sprawnie, biorąc pod uwagę, że wszystkie konie debiutują. Jest to ich pierwszy start w wyścigu. Guarf de Bozul jest już w maszynie startowej. Przypomnijmy uczestników. Z numerem pierwszym wystartuje Echra, z dwójką pobiegnie El Faiz, z numerem trzecim Faisal, z czwórką Tracja, numerem piątym oznaczony jest Guarf de Bozul, z siódemką Guarni de Bozul, z numerem ósmym G H Amber i z numerem dziewiątym Vitalia. Italia zajęła swoje miejsce, drzwiczki się otworzyły i wystartowała gonitwa pierwsza. Ładny start, dość zwarta grupa, chociaż zaczynają się nieco rozciągać te konie po zewnętrznej. Tam do przodu przechodzi Faisal, chociaż broni tego pierwszego miejsca przy bandzie galopująca Echra. Echra razem z Faisalem, na miejscu trzecim Vitalia, choć tam przesuwa się do przodu El Faiz. Na końcu stawki w tym momencie galopuje G H Amber, ale nie ma jakiejś większej straty, trzyma się blisko pozostałych koni, które wchodzą teraz w zakręt. Do celownika pozostało im jeszcze około tysiąca metrów. Na prowadzeniu jest oznaczony numerem trzecim Faisal, na drugiej pozycji e, trzyma się tam blisko Echra, a po zewnętrznej przesuwa się do przodu e, Guarf de Bozul oznaczony numerem piątym i jest już e, obok Faisala. Faisal, Guarf de Bozul nachodzi go po zewnętrznej, nieco traci na tym, że próbuje atakować od tej strony, ale zobaczymy, czy ma siły na prostą finiszową. Najbardziej skorzystała Echra na wyjściu na prostą finiszową, najbliżej wewnętrznej i to ona na pięćset metrów przed celownikiem jest na prowadzeniu. Echra po zewnętrznej atakuje ją Faisal, a jeszcze mocniej po zewnętrznej Guarf de Bozul. Na pozycji czwartej na trzysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem zdaje się, że tam jest Guarni de Bozul, który też włącza się do walki, ale na trzysta metrów przed celownikiem już Guarf de Bozul, oznaczony numerem pierwszym, przechodzi na prowadzenie i ma około dwóch długości przewagi nad drugą Echrą. Guarf de Bozul, sto metrów do celownika. Guarf de Bozul oznaczony numerem piątym zwycięża tę gonitwę. Guarf de Bozul na drugim miejscu Echra, następnie Guarni de Bozul, Faisal, dalej Tracja, G H Amber na przedostatnim miejscu Vitalia i stawkę zamyka oznaczony numerem drugim El Faiz. Proszę Państwa, pierwsza gonitwa w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym. Jako pierwszy linię celownika minął ogier Guarf de Bozul oznaczony numerem piątym w siodle dżokej Cornelia Fraisl. Zaczekajmy na zatwierdzony wynik komisji technicznej.
I zapraszamy Państwa bardzo gorąco na padok, bo na padoku odbędzie się dekoracja zwycięzców gonitwy pierwszej. Będą się też prezentować konie, które wystartują w drugiej dziś gonitwie. Przed nami pierwsza gonitwa skakana, międzynarodowa gonitwa płotowa dla czteroletnich i starszych koni.